Siema, siema, wracamy do starych nawyków, już jest chwila czasu, sześć pięć trzy, sześć pięć trzy. No nic, no ta waga taka se. Kalorie są ucięte, wszystko jest poucinane, więc no tutaj pozostaje tylko czekać, jeżeli ma coś się zmienić. Lecimy.
Siemano, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Shrek Perlax. Malowałem siatkę. Całą siatkę. Zajęło mi dwie i pół godziny. Lędźwia strzykają, ale zaraz lecimy na trening. Dzisiaj fajny trening, bo nowy. Coś zawsze nowego jest lepsze niż stare. No i to co, tylko tak wam nagrałem taki wstępnie, żebyście wiedzieli, że nie kłamię, że fejki jakieś później będą, że zmęczony byłem, bo, bo nic nie robiłem. No nie, no malowanie to jest jednak wysiłek troszeczkę. Dobra. Lecimy po... umyć się najpierw. Rozpuszczalnikiem. Masakra. Cześć, witajcie. O, tak o może. Yy, co? Trening jak trening jak trening. Nagrywamy film. Yy, hmm. No, co wam mogę powiedzieć? Czy lubicie, czy nie? Dzisiaj będzie brzuszek i rowerek. Yy, no, nie, nagrałem wcześniej, wcześniej materiał yy, z malowanie, malowania płotu. No niekoniecznie w trak-, w tra-, jak w trakcie malowałem, ale już po. Nie wiem, czy to wrzuciłem, ale ogólnie zapowiedziałem wam wstępnie coś nowego. No, jak wróciłem do chat-, do chaty po dwu-, dwóch i pół godzinach, jak malowałem ten, ten płot, słupki i tak dalej, usiadłem, siedzę, siedzę, nagrywkę robię, wrzucam, idę do kuchni, a tu luj. Nogi jak z waty, bo wiadomo, no wczoraj byłem w B W, nogi styrałem, dużo wykroków, dużo przysiadów było, więc jest petarda. I kurde, nogi jak z waty, rozkrok lekki, zakwasiory, mówię, to nie idę na bieganko, bo miał, miał być bieganko, miał być y, interwał, więc interwał przekładamy chyba na jutro, jak będę się czuł lepiej. A dzisiaj ciśniemy z brzuchem, bo brzuch i tak jest, y, musi być brzuch. To nie jest tak, że y, bieganie lepsze od brzucha. Nie, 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 wszystko jest na równi, więc i tak dobrze, że nie przyszedłem biegać, bo brzuch jest bardzo ważny. A rowerek na dopełnienie tego wszystkiego, czego nie lubicie. O, lubicie jajka? Mogę wam dać. U mnie wesele za dwa dni, więc u mnie jest napięty grafik, więc to, że robię treningi i tak dalej, to jest taki sztos, że w takim y, czasie, bo od poniedziałku co chwilę jeżdżę, mam pff, zawrót głowy, wszystko jest masakra. Dobra, to cisnę z treningiem, wam to wrzucam i tyle. Lecimy z tym tematem. Pan Farba y, Pozdrawiam. No co? Pozdrawiam. Nowa koszulka, nowy t-shirt. Aha, i wam wrzucę w, pi- w piątek w daily vlogu, jak kupiłem koszulę pod garnitur, kupiłem super slimkę, czajcie, super slimkę. Zobaczycie, jak wyglądam, aż mi su suty mi wystają przez tą koszulę, taki super slim jestem, nie? Góra się nie dopina, czy dopina się góra, ale na sam styk, tak, że klata jest wypięta, jest sztosik. Brzuch wiadomo, jest, brzuch jest git, bo nie jest wy, wypięty. No to jest, koszula pasuje. Trochę ciasno w bicku, bo bicek przytyrał, ale no trudno, tak bywa. Dobra, lecę z treningiem, bo nie ma co gadać. Lecimy.
Teraz będzie rowerek. No standardowo jak zawsze, wiecie jak ta procedura wygląda. Wrzucę wam e, końcówkę. Jest godzina dwadzieścia cztery po. Idę się czegoś napić i jadę z rowerkiem i, i fajnie. Trening no bez przerw, trzy serie. A chciałem, a tak wam zdradzę taką ciekawostkę, chciałem zrobić dzisiaj lżejszy trening i chciałem wam zapowiedzieć, że a, zrobię lżejszy trening brzucha, bo, bo coś tam, coś tam. No i wyszedł mi, kurde, <laughs> chyba, nie wiem, najlepszy trening, bo o, sorry za dźwięki. I wyszedł najlepszy dźwięk, <laughs> najlepszy trening, bo bez przerw, jeszcze hardkorowe serie, no masakra, petarda. Dobra, teraz z rowerkiem cisnę. Idziemy. Siemaneczko, witam was już w końcowych minutach. Jest jedenasta dziesięć, żeby nie było. dwudziesta trzecia dziesięć. To nie mogę, nie, nie zatrzymam się, bo trening jest ważniejszy. No, ja sobie cisnę jeszcze, ale się chcę z wami pożegnać, żeby mieć to z głowy, bo zaraz się u mnie tłum na chacie zrobi. Także dzięki wam bardzo za oglądanie moich daily vlogów i do zobaczenia już w kolejnym odcineczku jutro, czwartek, Boże Ciało. U was to w sumie wy to będziecie oglądali Boże Ciało. <laughs> No to yy, nie wesołego święta, tylko chciałem powiedzieć, żeby się z rodziną spędzili ten wolny dzień i z treningiem oczywiście polecam, bo wakacje tuż za rogiem. Ciśniemy ile się da, a co będzie, to będzie. Na razie. Boom, lecimy! Włączanie wyższego biegu i włączenie trybu ultra, ultra sprint nie jest dobre. Tym bardziej po czterdziestu pięciu minutach szybkiej jazdy wbrew pozorom. Jeszcze wam to wrzucam, żeby nie było fejku, że się obijam. Cała koszulka do wygniecenia, o, było widać brzuch. Dla spostrzegawczych fałdka była widoczna. No ale dobra, nieważne, patrzcie. Żeby fejka nie było, później ludzie sobie pomyślą pewnie, że yy, nie wiem, omijam treningi, yy, nie schodzi waga, bo źle trenuję, źle jem. Wszystko się dobrze dzieje. Treningi są kozackie. Tym bardziej lubię, jak się ze mnie aż leje pot. Telefon widzi, patrzcie jaki telefon to jest, to jest Xiaomi jedenaście Lite. O, biceps też chciał z... O, zobacz, biceps. Dobra, to jest trzy, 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 trzy centymetry, także propsuj, bo takich trzech, trzech centymetrów nigdzie już nie zobaczysz. Naprawdę, dobra. E, W K Dzik pozdrawia, pusta, żeby nie było. Nie pita, tylko leżała tak sobie. Wieczorem się nie pije kofeiny. Maksymalnie sześć godzin przed snem, pamiętajcie. O, błyszczę się. Jak kurde brylant. Dobra, tak to wam rzucam, żebyście widzieli, że nie ma obijando. Jazd, aha, ja, czas, czas jazdy. Czas jazdy był to mniej więcej pięćdziesiąt cztery minuty.
Tak? Ufasz mi czy nie? No ufasz. I ostatnie dziesięć minut było na wyższym biegu i jeszcze szybszym tempie niż poprzednio, tak żeby dobić kat katorga, nie? Jest sztos. Może zasnę szybciej dzięki temu. <laughs> Dobra, trzymajcie się jeszcze raz, dziękuję wam za zaglądanie i do kolejnego daily vloga już jutro. Cześć.